Nie ginie.
Aha. O, siema widzowie. Jezu, ale mnie ta dupa boli. Wymieńcie może już tą kanapę. Śniegu już gdzieniegdzie popruszyło, jesienno-zimowa ciapa w pełni, wychodzić z domu się nie chce, to sobie trzeba jakoś urozmaicać czas. Zjeżdżanie sankami ze schodów może nie być najlepszym pomysłem, nie próbujcie tego w domu, ale nikt chyba nie zaprzeczy, że istnieje jakiś magiczny filtr automatycznie aktywujący się wraz z nadejściem tego przedświątecznego okresu w roku. Filtr, który sprawia, że wszystko wydaje się jakieś takie bardziej przytulne, a my sięgamy częściej po produkcje filmowe czy muzyczne, do których czujemy po prostu sentyment. Ciepłe wspomnienia, te odległe i te bliższe, serwują nam artyści odgrywający dane role czy kawałki w grach wideo. Zapraszam do oglądania. Ostatnie lata pokazują, jak bardzo rynek gier wideo ugruntował swoją pozycję w przemyśle rozrywkowym. Znani aktorzy pokroju Kita Haringtona czy Jeffa Goldbluma w nowych Call of Duty nie są obecnie newsem wywołującym szybsze bicie serca. Death Stranding genialnego Hideo Kojimy pokazał, że można stworzyć fabułę i narrację gry konkurującą z największymi hitami kinowymi. W dodatku z obsadą rodem z wysokobudżetowej hollywoodzkiej produkcji. Mamy rodzimego Cyberpunka dwa tysiące siedemdziesiąt siedem z Keanu Reevesem,
Twój orgazm.
do tego Quantic Dream, skutecznie zacierający granice między filmem a grą dzięki takim produkcjom jak choćby Beyond Dwie Dusze, gdzie w rolach głównych wystąpili nominowani do Oscara Willem Dafoe czy Elliot Page. Nie ma się co dziwić temu trendowi. Gry są większe, lepiej wyglądają, mają większy rozmach, a ich popularność nigdy nie była tak wysoka. Jak to jednak wyglądało kiedyś? W czasach, gdy gry utożsamiane były głównie z marnowaniem czasu, a większość osób traktowała je bardziej pobłażliwie. A propos ciepłych wspomnień, to jedną z osobistości, której co prawda już z nami na tym świecie nie ma, a która kojarzy mi się z dzieciństwem, jest Michael Jackson. Tak, wiem jak to brzmi i nie, nie widziałem się z nim nigdy oko w oko w czterech ścianach. Michael wystąpił w kilku grach na przestrzeni lat, jednak najbardziej znanymi produkcjami były niewątpliwie te sygnowane nazwą jego najpopularniejszego ruchu tanecznego, a zarazem filmu Moonwalker. Choć powstały trzy wersje gry, chciałbym się skupić jedynie na dwóch z nich, tych wyprodukowanych przez Segę. Tytuły te powstały w ścisłej współpracy z artystą i da się to odczuć. Z ekranu bije wręcz energią Jacksona. Klasyczne ruchy taneczne, pozy, muzyka, moonwalkowy sposób poruszania się, miazga. Co ciekawe, gry różniły się od siebie gameplayem, choć zamysł był podobny. Wcielić się w króla popu, rozwalać napotkanych przeciwników i ratować dzieci z niedoli. Wersja na automaty charakteryzowała się rozgrywką w rzucie izometrycznym, podczas gdy ataki naszego protagonisty bazowały na magii tańca. No, w skrócie to po prostu na magii. Byliśmy tanecznym magiem bitewnym, który po zjedzeniu szympansa przemieniał się w robota napierdalającego laserami.
Co?
Gra wyglądała naprawdę ładnie, nawet dziś może się podobać. Mamy zróżnicowane poziomy zaczerpnięte z filmu, wypełnione po brzegi przeciwnikami w postaci zombie, robotów czy wszelakich rzezimieszków w kostiumach rodem z filmu Tron, co tylko dodaje animuszu tej produkcji. Aha, no i ult Jacksona, podczas którego wszyscy przeciwnicy na ekranie zaczynają razem tańczyć, by niechybnie umrzeć. Ekscentryzm pełną krasą.
I to lubię. W przeciwieństwie do swojej arcade'owej siostry, konsolowa wersja gry postawiła na bardziej platformową rozgrywkę. W dalszym ciągu naszym zadaniem jest pokonywanie niezliczonych przeciwników na ratunek dzieciom, korzystając z przeróżnych ataków fizycznych. Te bazują w dużej mierze na kultowych ruchach artysty, a to wszystko w akompaniamencie lecących w tle Michaelowych bangerów. Najlepszy moment w całej grze? Jak dla mnie scena otwierająca pierwszy poziom gry. Michael otwiera drzwi, przechodzi przez nie swoim tanecznym piruetem i rzuca w stronę maszyny muzycznej monetą. Moneta wpada, a maszyna zaczyna grać. Boże, jak to buja! Czy wspomniałem, że obydwie gry zostały bardzo dobrze ocenione? Otrzymały noty, jakich nie powstydziliby się najlepsi w swojej klasie. Mówcie co chcecie. Michael miał nosa do gier. Skoro jesteśmy przy Jacksonie, to nie wypadałoby nie wspomnieć o jego wielkim przyjacielu oraz symbolu świąt większości Polaków, Macaulay'u Culkinie, czy po prostu Kevinie samym w domu. Pamiętam, jak pewnego razu po Wigilii była w mojej rodzinie dyskusja na temat sensowności ponownego oglądania tego klasycznego filmu, bo przecież ile można, bla bla bla. Zarzewie trzeciej wojny światowej wisiało na włosku.
No i chuj, no i cześć.
Tak jak w przypadku Jacksona, gier z rozpikselowanym chłopczykiem mającym przypominać Culkina powstało kilka wersji. Te różniły się gameplayem w zależności od platformy, na którą zostały wydane. Choć w ogólnym założeniu rozgrywka każdej z wersji opierała się na konfrontowaniu nas z mokrymi bandytami, na takim S N E S-ie czy Game Boyu musieliśmy zbierać przeróżne kosztowności ukryte po całym domostwie, a następnie je zrzucać specjalnym szybem do ukrytego w piwnicy skarbca. Jak na McAllisterów przystało, znajdziek jest od groma. Od telewizorów ukrytych w półkach na książki, przez miniaturową lokomotywę schowaną w wannie, po worki z pieniędzmi skryte za obrazami, czy wszelkiego rodzaju zabawki. Wersja na komputery osobiste z kolei oferowała nam klimat nieco zbliżony do rozgrywki, która mogłaby być protoplastą dzisiejszego Tower Defense. Przemierzamy dom w poszukiwaniu przedmiotów, które możemy wykorzystać do zastawiania pułapek na nadchodzących bandziorów. Na przygotowanie mamy jedną godzinę w grze, czyli ekwiwalent pięciu minut w rzeczywistości, po czym do domu wchodzą nieproszeni goście. Jak możecie się domyślać, naszym głównym zadaniem jest sprawienie, by ci się poddali po serii niefortunnych i jakże bolesnych kar cielesnych. Najciekawsza i najbardziej rozbudowana wersja Home Alone to ta wydana na Sega Mega Drive i Game Gear. W przeciwieństwie do pozostałych odsłon, tej podróżujemy pomiędzy różnymi domami w obrębie naszej dzielnicy i próbujemy z nich wykurzyć nieustępliwych bandytów, zanim ci ogołocą je z kosztowności i zaleją wodą. Z przeciwnikami możemy walczyć za pomocą szerokiej gamy broni, które możemy kraftować ze zdobytych przedmiotów. Te różnią się od siebie w zależności od amunicji i typu broni, także połączeń jest naprawdę wiele. Zajebiste, co? Jak święta to Bruce Willis, jak Bruce Willis to Apocalypse. Gierka ze stajni Neversoftu początkowo miała być produkcją typu Buddy Cop, bez angażu żadnego celebryty, a ostatecznie zyskała twarz znaną na całym świecie. Aktor wciela się w naszego protagonistę, Treya Kincaida, któremu poza swoim głosem użyczył także twarzy. Efekt w tamtych latach był dość ciekawy. Nie no, tak szczerze to nawet podobny. Rozgrywka Apocalypse to trzecioosobowa rozwałka w świecie zagrożonym czterema jeźdźcami apokalipsy, stworzonych przez niejakiego czcigodnego. Oczywiście Bruce, <clears throat> to znaczy Trey, jest jedyną osobą na świecie, która może im się przeciwstawić i zniweczyć plany złowieszczego naukowca. Obviously.
Well,
Na domiar złego jednym z jeźdźców plagą jest była Kincaida, Maria Magdalena, w którą wciela się również znana postać, amerykańska wokalistka Poe. W grze biegamy, skaczemy i strzelamy, i strzelamy, i strzelamy.
I tak kurwa do zajebania.
Czasem znajdziemy nową broń lub apteczkę zdrowia. Fajnym motywem jest to, że po otrzymaniu nowego oręża, ten możemy sobie zachować na później i dowolnie wymieniać. Do dyspozycji mamy lasery, miotacze ognia, rakietnice, granatniki i parę innych ustrojstw. Walczymy z robotami, mutantami, no i rzeczonymi jeźdźcami apokalipsy. Apocalypse otrzymało w miarę dobre noty, a jego nowatorski silnik pozwalał na odtwarzanie w grze nagrań wideo, dzięki czemu w jednej z lokacji możemy obejrzeć teledysk Control wspomnianej wcześniej Poe. Posłuchajcie sami. O, pardonsik, była całkiem dobra nutka. Póki przy nutkach jesteśmy, to wrzucę do listy Guitar Hero trzy. Niezły przeskok czasowy względem Apocalypse, więc zapytacie czemu. Po pierwsze, mógłbym tu wstawić gierkę z fifty Centem, ale o tej już opowiadałem w moim poprzednim materiale, o tu. Po drugie, mam do tej produkcji sentyment i dostałem ją jako prezent bożonarodzeniowy w liceum. Weird flex, but okay, wiem. Same pozytywne wspomnienia. W grze swoich person użyczyli Tom Morello czy Slash. Także no, ten tego, to by było na tyle. Ua. Muzycy pełnili w grze rolę bossów, z którymi konkurowaliśmy na wirtualnej scenie, odgrywając na naszej plastikowej gitarce coraz to bardziej zawiłe kombinacje klawiszy. Na tym notabene polegał właśnie cały fun z zabawy, na odpowiednim wciskaniu kolorowych przycisków na kontrolerze w kształcie gitary oraz szarpaniu wirtualnej struny za pomocą specjalnego dzyndzla. Po ewentualnej wygranej gra dawała nam możliwość wcielenia się w jedną z pokonanych legend rocka. Walka muzyczna z Tomem czy Slashem była tylko dodatkowym smaczkiem, a na wyższych poziomach trudności wygrana czy choćby dobrze wklepana sekwencja klawiszy dawała odczuć niezwykłą satysfakcję. Była to moja pierwsza gierka tego typu, rytmiczny pseudosymulator bycia gwiazdą gitary i wiecie co? To działało. Po paru godzinach gry, nawet z moim drewnianym wyczuciem rytmu, czułem się, jakbym miał za moment podpisać kontrakt z System of a Down czy grać support przed Kornem. No, ewentualnie Aerosmith, Metallica czy Van Halen. Te doczekały się swoich własnych wersji gry poświęconej ich twórczości. Sama mechanika rozgrywki była zresztą mocno angażująca, wbijanie kolejnych rekordów punktowych, nabijanie kombosów, zdobywanie specjalnych bonusów podczas rozgrywki, a to wszystko odgrywając klasyczne rockowe hity. Wspaniały tytuł, szczególnie dla osoby, która zawsze była z muzykowaniem na bakier. Najnowszą odsłoną serii jest Guitar Hero Live, która niestety nie odniosła sukcesu. Klops.
Friday, what are they firing at?
Something just entered the upper atmosphere.
Ciepłe wspomnienia to nieraz te związane z rodziną, a skoro o rodzinie mowa, to nie mogło zabraknąć Vina Diesla. Nasz łysy jegomość znany z takich hitów jak Pitch Black czy serii Szybkich i Wściekłych ma w moim serduchu specjalne miejsce. Fakt, że gość sobie założył studio produkujące gry wideo koncentrujące się na tych z jego udziałem, jest dla mnie pięknym akcentem w jego twórczości. Pomiędzy dwiema odsłonami Kronik Riddicka ukazał się rzadziej wspominany Wheelman. W grze wcielamy się w Milo Burika, tajnego agenta odgrywanego przez Vina Diesla. Naszym celem jest odnalezienie pewnych tajnych dokumentów, czego dokonać możemy infiltrując mafijną siatkę połączeń przy wykorzystaniu naszych umiejętności rajdowych.
Rozgrywka przypomina tę z serii Driver, tyle że jest dodatkowo okraszona masą scen akcji mających zhollywoodzić doświadczenie. Możemy przeskakiwać z auta na auto, by przejąć nad nim stery, a gdy już to zrobimy, nic nie stoi nam na przeszkodzie, by zastrzelić ścigających nas uciążliwych adwersarzy, wychylając się z okna. Cała akcja rozgrywa się w Barcelonie i o ile miejsca do zabawy jest sporo, to stolica Katalonii mogła zostać nieco lepiej przedstawiona. Zresztą nie tylko ona, ogólny poziom grafiki jest co najwyżej średni. Mimo tego można się świetnie bawić. Są pogonie, są kuriozalnie wyglądające przekoloryzowane sceny akcji, jest Vin Diesel i totalna rozwałka. Poza głównym wątkiem fabularnym, gra raczy nas sporą liczbą zadań pobocznych, takich jak wejście w rolę taksówkarza mającego wykonać kurs w określonym czasie, bądź kradzież konkretnego modelu auta. Innymi słowy, jest co robić. Jak widać, znane postacie pojawiały się w grach wideo od niemalże ich samego początku. Przykładów co prawda można by podać znacznie więcej, jest ich w końcu cała masa. Moja lista to jedynie sentymenty starzającego się milenialsa. Jej celem jest wzniecenie w was iskierki zainteresowania. Jestem bardzo ciekawy, z jakich tytułów składałaby się wasza lista. Jakich aktorów uwielbiacie, nawet jeżeli ci nie grzeszą swoimi osiągnięciami czy grą aktorską. Czy macie jakieś growe perełki ze swoimi ulubieńcami? Koniecznie dajcie znać w komentarzu. To z mojej strony na dziś wszystko. Finito. Owari. A właściwie nie. Owari. Albo kurwa nie, no dobra, koniec.